Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie w studiu. Witam mojego gościa, Łukasz Gotowicz, hipnoterapeuta i coach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O zmianach dzisiaj. Czym jest dla Ciebie zmiana?
Szansą
Szansą na?
na coś lepszego i nowego.
Ale dla wielu zmiana wcale nie jest szansą. Ja coś o tym wiem, bo napisałem książkę o zmianach i jest bardzo wiele osób, które się zmiany po prostu panicznie boją.
To prawda. Większość ludzi żyje reaktywnie. Oni reagują na to, co, co im się przydarza. I w momencie, kiedy te zmiany nadchodzą nieoczekiwanie, to często jest tak, że wywołują u nas lęk, panikę i strach. I wiadomo, że nie wszystkie zmiany możemy przewidzieć, natomiast część tak, możemy coś zmienić sami, zanim te zmiany nadejdą. A nawet jeśli coś nam się przydarza, to można na to spojrzeć z innej strony. Czasami, właściwie w każdej, w każdej zmianie jest jakaś szansa na coś nowego. Często na coś lepszego, tylko nie zawsze to zauważamy.
To może chodzi o to, żeby nie patrzeć na zmianę jako na coś złego, tylko właśnie na coś dobrego, bo nie wszystkie zmiany są złe.
Jasne. Znaczy fajnie zaakceptować to, że ta zmiana jest, bo w momencie, kiedy zaakceptujemy, to nawet nie chodzi o to, żeby się pogodzić, tylko zaakceptować, że ona, ona jest. I wtedy w zależności od tego, jakie mamy podejście do tej zmiany, to można coś z tym zrobić, albo znowu żyć reaktywnie.
No dobrze, to załóżmy, że decydujemy się na zmianę, chcemy coś w naszym życiu zmienić i co?
I wtedy bardzo pomocna jest również hipnoza, ponieważ dzięki hipnozie możemy dotrzeć do naszej podświadomości, możemy spojrzeć na to z zupełnie innego punktu widzenia, pomijając umysł świadomy, czyli te wszystkie lęki i programy, które mamy wgrane tak naprawdę od dzieciństwa. I wtedy w momencie, kiedy wchodzimy w trans i mamy kontakt z naszą podświadomością, to to, co się dzieje, może wyglądać zupełnie inaczej. I w, w tym, co, co nam się przytrafia, możemy odnaleźć szansę na zmianę, którą chcielibyśmy w naszym życiu.
Zastanawiam się, jak wygląda praca z takimi zmianami w trakcie hipnozy. Czy to jest tak, że ty z osobą, która decyduje się na hipnozę, wchodzicie w jakieś zakamarki umysłu i co? I czyści, czyścicie?
Wiesz co? Nie bardzo. To znaczy, w, jeśli chodzi o zmiany, to oczywiście, że można czasami wyczyścić jakieś stare przekonania, natomiast generalnie chodzi o to, żeby przyjrzeć się tej zmianie z trochę innej strony i znaleźć takie punkty zaczepienia, które mogą być korzystne, nawet czasami w sytuacji traumatycznej. Czyli niekoniecznie musimy zmieniać jakieś, jakieś traumy, tylko znaleźć w nich coś, co może być dobrego.
Co dobrego może być w traumie?
To zależy. No, na przykład porzuciła ci dziewczyna. W pewnym momencie może być to traumatyczne, ale tak naprawdę czasami zdarza się, że kiedy pracujemy z podświadomością, to okazuje się, że ten związek wcale nie był dla ciebie fajny.
Więc paradoksalnie, no w tej traumie może być coś fajnego, czyli szansa na, na nowe, lepsze życie.
A jeśli chodzi na przykład o chorobę?
Również ludzie, którzy są chorzy, czasami nawet śmiertelnie chorzy, zmieniają zupełnie swój stosunek do życia. Oni wtedy zaczynają to życie kochać. I często jest tak, że nawet kiedy diagnoza jest niepomyślna, to życie zaczyna układać się dużo lepiej.
Tak jak patrzę na ciebie, to mam wrażenie, że jesteś takim dość dużym optymistą, bo tak pozytywnie podchodzisz do wszystkiego, nawet mówiąc o tych zmianach, że w czymś złym można dostrzec coś dobrego i to może być takim zapalnikiem do tego, żeby przestać się męczyć w życiu, a zacząć je doceniać i być szczęśliwym.
Mhm. O, zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. My teraz pracujemy nad takim programem Droga do siebie. Robię to z, z dwójką przyjaciół, z Justyną, która jest interwentką kryzysową, i z Jakubem, który jest psychologiem i seksuologiem. I dzięki temu, że mamy trzy różne punkty widzenia, czyli gdzieś no tą, ten kryzysowy punkt widzenia, punkt widzenia z umysłu świadomego i mój umysłu podświadomego, to bardzo fajnie to działa i bardzo fajnie można ludziom pomóc i pokazać, że rzeczywiście możemy kreować swoje życie, nawet w sytuacjach, kiedy myślimy, że ono się wali.
Gdybyś mógł tako, taką jedną, dwie rady dać osobie, która ma jakiś trudny moment w życiu i boi się tej zmiany?
Trzeba zaryzykować. Po prostu trzeba zaryzykować. Tak naprawdę te zmiany przychodzą i one będą przychodziły, bo to jest jedyna pewna rzecz w życiu. I jeśli nie pod...
No, słyszałem, że jeszcze podatki.
To prawda.
I, i śmierć.
Chociaż są podobno raje podatkowe, gdzie można od tego uciec.
No tak.
Od śmierci rzeczywiście nie uciekniemy. Natomiast no fajne jest to, żeby się na chwilę zatrzymać. Ja wiem, że to jest, że to jest ciężkie, kiedy przychodzi coś, coś niespodziewanego, ale zatrzymać się i spróbować na to spojrzeć z innej strony.
No i hipnoterapia w tym może pomóc. Jak wygląda praca z tobą, gdyby ktoś się zdecydował na przykład na przejście przez zmianę z użyciem właśnie metody hipno, hipno, hipnozy czy hipnoterapii?
Mhm. Oprócz tych warsztatów, które, które teraz będziemy prowadzili, to ja prowadzę sesje online, prowadzę sesje gabinetowe, omawiamy jakiś, jakiś temat, który, nad którym chcemy pracować. No i potem zaczynamy pracować z podświadomością. Później omawiamy to, co, to, co przeprac- prze, przepracowaliśmy, no i idziemy dalej. W zależności od tego, co się pojawia, to pracujemy z tym dalej.
Czy to jest jedna sesja, czy kilka takich sesji?
Wiesz co, bywa różnie. Z reguły już po pierwszej sesji widać jakąś zmianę, bo, bo w momencie, kiedy zajrzymy w siebie, to, to ta zmiana już się rozpoczyna. Natomiast najczęściej jest tak, że trzy do pięciu sesji to jest, to jest taka optymalna ilość, która pozwala na to, żeby te zmiany były zauważalne i trwałe.
I w jakich kwestiach można przyjść na hipnozę?
Właściwie we wszystkich. Jeśli nie jest to związane z jakąś naprawdę ciężką chorobą psychiczną, to hipnoterapia i hipnoza jest pomocna prawie w każdej dziedzinie życia.
To jeszcze na zakończenie powiedz, co się może zmienić.
Wszystko. Wszystko, co chcemy.
No, jeszcze, jeszcze bym posłuchał chwilę, <laughs> bo tak wiesz, wszystko.
W za... No, dosłownie wszystko, w zależności, wiesz, ja zauważyłem, że ludzie boją się marzyć. To jest coś, co tracimy tak naprawdę wraz z wiekiem, a w momencie, kiedy nie ma marzeń, to nie ma celów i nie mamy do czego dążyć. Więc jeśli mamy jakieś marzenia, to jedyne, co mogę powiedzieć, to żebyśmy nie bali się tych marzeń, bo to jest to, co nas napędza. I w momencie, kiedy mamy marzenia, kiedy wyznaczymy sobie jakiś cel, do którego, do którego chcemy dojść, to tak naprawdę w większości przypadków możemy to zrobić.
Zatem podaj na zakończenie jeszcze adres strony internetowej.
łukasz gotowicz kropka p l lub zapraszam na fanpage'a Uzdrawialnia.
Zapraszamy i odsyłamy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Łukasz Gotowicz, hipnoterapeuta i coach, był moim Państwa gościem.
Dziękuję również.
Tomasz Słodki, do usłyszenia.
Dzięki.